Hejka, hej, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. W końcu mamy stylizację. Będzie kilka stylizacji z tymi spodniami, które mam na sobie. To są spodnie, które pokazywałam Wam w filmie Mierzymy. Jedne z tych, które zostawiłam, te jasne z H&M-u z trochę szerszą nogawką. Kto nie widział tamtego filmu, koniecznie zobaczcie sobie. Tutaj zostawiam Wam link, dlatego że mierzyłam ponad 20 par jeansów, więc może któraś z nich wpadnie akurat Wam w oko. Jeszcze tylko szybciutko zaproszę Was na Instagram, bo tam wróciłam i prawie codziennie coś tam Wam wrzucam na stories, także chodźcie, wpadajcie. A tymczasem zapraszam Was do oglądania tego odcinka. U mnie na przestrzeni ostatnich lat królują bardzo, bardzo proste zestawy złożone z bazowych ubrań i okraszone ewentualnie jakimiś takimi bardziej charakternymi dodatkami. Albo też druga metoda, którą stosuję, czyli jakiś bardzo prosty dół, a ciekawsza góra, albo odwrotnie. A jeśli stylizacja jest taka naprawdę bardzo, bardzo prosta, to wtedy właśnie wjeżdżają jakieś ciekawe dodatki, które tę stylizację urozmaicą, ale to nie znaczy, że te dodatki muszą być jakieś wystrzałowe, wiecie, to może być zwykła kaszkietówka, również nazwijmy to klasyczna. Zresztą zaraz zobaczycie. Bazą wyjściową będzie to, co mam w tej chwili na sobie, bluzka z długim rękawem, ona jest z H&M-u. To, co ją wyróżnia, to ten bardzo ciekawy dekolt w serce. No i rzeczone spodnie, a również z H&M-u. O tyle ciekawe, że to nie są zwykłe rurki, czy to nie są <laughs> oklepane, powiedzmy, chociaż moje ulubione zdecydowanie boyfriendy, które królowały wiele, wiele lat, tylko wróciły do nas szersze nogawki, dzwony i różne tego typu kroje. Także już uważam, że sama ta stylizacja w sobie jest charakterna właśnie dzięki tym <laughs> dwóm elementom, czyli dzięki dekoltowi i dzięki tej szerokiej nogawce. Jeśli chodzi o buty, to są trampki New Balance'a i musicie wiedzieć, że ja bardzo ograniczyłam ilość swoich butów w szafie, biorąc pod uwagę, że miałam ich pewnie z 50, to teraz mam ich bardzo mało. Na dowód tego powiem Wam, że w zimie przechodziłam w jednych botkach. Jesień i zimę, całą. I nadal w chłodne dni w nich chodzę, <laughs> także tak się to zmieniło, słuchajcie. Także już sama ta moja baza tworzy według mnie fajną stylizację i spokojnie w cieplejsze dni tak na pewno będę chodzić. Ale dorzućmy coś, jako że teraz jeszcze jest chłodno, są chłodne poranki, więc polećmy w jakąś kurtkę.
Dobrze, słuchajcie, tak pomyślałam, że z tą samą bazą pokażę Wam trzy propozycje stylizacji, każdą w innym troszeczkę stylu. To znaczy, tutaj dorzuciłam bomberkę, sportowy, luźny, tutaj taki troszkę balonowy krój. I oczywiście możemy tę bomberkę nosić rozpiętą, możemy równie dobrze ją sobie zapiąć i też według mnie będzie to fajnie wyglądać. Podrasujmy to jeszcze dodatkami.
Jak widzicie, kto oglądał Mierzymy z Reserved, zapraszam, kto nie oglądał. Została ze mną ta piękność, cudowna, wielka nera, którą bardzo lubię za właśnie tę miękkość i za to, że można ją nosić i z przodu, i z tyłu. I ona jako kolejny element sportowy po bomberce i po butach w sumie nadaje jeszcze bardziej sportowego charakteru tej stylizacji. Ale to nie wszystko, bo do gry wkracza kaszkietóweczka. I słuchajcie, mamy to. Jest pełna stylowa. Jeśli chodzi o włosy, to właśnie układałam, pomyślałam, że podam Wam mój patent, w zależności oczywiście od tego, jak macie krótkie czy długie, bo jak krótkie, to spoko, one sobie po prostu będą tak dookoła <laughs> głowy i spod tej czapeczki dookoła wystawały. A przy takich włosach, na przykład jakie ja mam, czy jeszcze dłuższych, to moim sposobem jest to, że wyciągam sobie tutaj z przodu, żeby one tak okalały twarz, a z tyłu lubię sobie je schować pod kurtkę. A kiedy zdejmę kurtkę, to po prostu część włosów mam z tyłu, a część z przodu. Nie wiem, czy komuś się taki tip przyda, ale pomyślałam, że podrzucę. I słuchajcie, tak naprawdę no, ta nerka może być tu, może być tu, może być z tyłu, wiadomo, idziemy, ruszamy się, to się rusza z nami, nie stoimy w miejscu. Także jak kto lubi, jak komu wygodniej, z nią jest tak czy siak wygodnie, bo ona jest bardzo miękka, też można sobie tu położyć rękę i sobie tak wiecie, yo, yo. Uwielbiam takie looki. Jest wygodnie, jest swobodnie, a przy tym jest też jasno, przywołujemy wiosnę, lato, jest beżowo, jest cudownie, robi się ciepło, już dzisiaj jest piękne słońce. Dobrze, bo zaczynam się rozgadywać, a wiemy, co to wróży. To wróży ponad 40 minut filmu, także nie róbmy tego, nie idźmy tą drogą.
I teraz, słuchajcie, zmienimy tę bazę za pomocą dwóch, trzech dodatków. To znaczy, dodajemy jakiś kolor, nadal jest trochę na sportowo, wybaczcie. Wybaczcie, ale to mój żywioł. I dorzucimy jeszcze jeden kolor w postaci kolejnej torebki, którą jak widzicie zostawiłam. I mamy wielką, ogromną, praktyczną, pojemną szoperkę, która uważam nadaje tego czegoś stylizacji. Do tego dorzuciłabym jeszcze okularki. I mamy, zobaczcie, trzy rzeczy inne, cała reszta taka sama, a stylizacja zupełnie różna.
Polecimy w elegancję. Ja butów nie zmieniam, ponieważ z eleganckich butów w mojej szafie są tylko sandałki, a na te jeszcze jest za zimno. Nie posiadam żadnych baletek ani tego typu obuwia, ale jeżeli chcecie, żeby było jeszcze bardziej elegancko, to jak najbardziej polecałabym sobie obuwie zmienić na jakieś na przykład loafersy, albo właśnie jeśli lubicie, to na baleriny, na coś o wiele elegantszego w swojej formie niż jakby sportowe trampki. Mamy marynarkę krótką, którą znów <laughs> można zapiąć. Może zapnijmy, bo tak wszystko rozchełstane, takie rozpięte to
Zróbmy jakąś zmianę i dorzućmy elegancką torebkę. Jak widzicie, znowu staroć z mojej szafy z Mango sprzed nie wiem ilu lat. Serio, 6, 7, nie mam pojęcia. Marynarka też staroć z Sinsaya chyba, ale ona jest też chyba sprzed 2 lat, więc przepraszam, <laughs> wybaczcie. I mamy taką stylizację, moim zdaniem elegancką, no tak jak mówię, pomińmy buty, ale teraz ta baza również nam fajnie pasuje. Jeszcze jedna rzecz, którą bym tutaj zmieniła, to fryzura. Wydaje mi się, że takie gładkie włosy, gładka fryzura nada jeszcze większej elegancji temu lookowi i mam dwie propozycje. Ja bym proponowała albo taki zwykły, gładki, niski kucyk, jaki mam w tej chwili. I do niego założyłam, jak widzicie, gumkę w bardzo podobnym kolorze do koloru całej stylizacji, do koloru marynarki. Albo taki koczek opleciony wielką, gigantyczną frotą. Moja akurat jest sprzed kilku lat z Zary, ale myślę, że spokojnie znajdziecie tego typu frotki, na przykład na Allegro.
Fryzura miała być ostatnią zmianą, ale tak jeszcze spojrzałam w lustro i stwierdziłam, że zamieniam naszyjnik na duże kolczyki. Wróciłam do naszyjnika, zdjęłam kolczyki i teraz mamy fryzurę z serii kiedy robisz ją do sprzątania, uda Ci się 99 na 100 razy. Kiedy próbujesz ją zrobić, żeby wyjść w niej gdziekolwiek na miasto i żeby ona wyglądała fajnie, ale jakby była zrobiona niechlujnie, nie ma szans. Co najmniej 10 poprawek.
Nie pytajcie, ile razy to próbowałam zrobić, to nadal nie wygląda tak, jakbym chciała, ale uznajmy, że jest to niechlujny ogonek.
Wprowadźmy odrobinę znów kolorów. Mamy małą brązową torebeczkę, która jest taka, wydaje mi się, neutralna, bo ona nie jest ani jakoś bardzo sportowa, ani jakaś mega elegancka. Jest taka właśnie codzienna. Jeżeli nie potrzebujemy nosić ze sobą wielu rzeczy, a tylko na przykład portfel, klucze i telefon, to spokojnie wystarczy. I do tego wyobraźmy sobie, że już jest piękna, ciepła wiosna i nie musimy zakładać tej kurtki, tylko ją sobie możemy narzucić. Tutaj nawet rękawki możemy podwinąć. Bardzo proszę, jak moja babcia, torebka pod płaszczem za pazuchą i wygląda to jak nonszalancko, czyli tak jak bardzo lubię. I na dobrą sprawę możemy tę stylizację zostawić właśnie taką, a możemy również, co trzymam tutaj, ukrywam za pazuchą, dodać trzy różne gadżety, które nam tę stylizację troszeczkę odmienią, ożywią, czyli możemy dodać okulary, możemy dodać, zdjąć okulary lub nie i dodać kaszkietówkę
Ale żeby już się nie powtarzać dla Was w tych dodatkach, to spróbujmy pójść w coś odważniejszego kolorem i zawiązać sobie na szyi taką po prostu chustę. I bardzo proszę, kolejna stylizacja gotowa. Kurtka, bo nie powiedziałam, jest z Mango. Ja ją kupiłam, słuchajcie, na Teneryfie, ale jeszcze w zeszłym roku znalazłam ją na Mango Outlet i nawet gdzieś Wam chyba podsyłałam linki do niej. Nie wiem, czy w tej chwili jeszcze ją znajdziecie. Szukajcie na Mango Outlet albo gdzieś na OLX-ach. Jest świetna, jest oversize'owa, ma przepiękne rękawy. Zaraz Wam założę i pokażę. Oczywiście co kto lubi. One są takie wielkie, balonowe. No jest rewelacyjna. A torebka jest chyba z Dizzy, tak mi się wydaje. Bandamka z AliExpress, coś takiego. Także tak to wszystko wygląda. I tym pięknym, czerwonym, kolorystycznym akcentem będziemy kończyć. Bardzo Wam dziękuję. W ogóle zamysł tego filmu był totalnie inny, bo ja nie miałam zamiaru nie zmieniać tej bazy. Chciałam Wam pokazać różne stylizacje z tymi spodniami, ale te na pewno zobaczycie jeszcze w 7 dni 7 stylizacji, które już dla Was szykuję, bo też ostatnio te spodnie na przykład nosiłam z trampkami i z czarną bluzą i też wyglądają świetnie. Także już Was zapraszam na ten odcinek. Natomiast tutaj jednak w trakcie nagrywania pomyślałam, że fajnie będzie nie zmieniać tej bazy, a pokazać Wam, jak prostymi, takimi klasycznymi rzeczami, które na pewno w większości posiadacie w swojej szafie, jesteśmy w stanie zmienić taką bazę, nadać jej zupełnie inny charakter, ze sportowego po elegancki. Nie wiem, czego tak macham tymi rękami. Także słuchajcie, bawcie się, kombinujcie, patrzcie, co macie w szafie, jakie macie dodatki i tak naprawdę na podstawie jednej bazy możecie stworzyć o wiele więcej niż te kilka stylizacji, które Wam dzisiaj pokazałam. Dziękuję pięknie. Zapraszam Was jeszcze raz na Instagram. Zapraszam Was na VINTED za jakiś tydzień, dwa, bo myślę, że wtedy tam się pojawią już nowe rzeczy. I zapraszam tutaj na kolejne odcinki. Dzięki. Buziaki. Pa.